Dzień dobry, cześć wszystkim. Tu znowu ja. Wiem, nie lubicie mnie, ale co tam. Chyba. Dzisiaj otworzymy sobie dziesięć skrzyni breakout, które mi zostało ze z mojego noża. Dokładnie dostałem za niego pięćdziesiąt pięć euro. Kupiłem grę bratu i co jeszcze kupiłem? Kilka skrzynek otworzyłem poza nagraniem. I te dziesięć. No to zaczynajmy. Ile obejrzało poprzedni filmik z kosą, nie pamiętam, nie patrzyłem w ogóle. Ale cóż, z pięćdziesiąt coś będzie. Przy dziesięciu subskrypcjach trochę dużo to jest. pięćdziesiąt wyświetleń. No ale nie narzekam. Mnie to cieszy. Pierwszy i jest M P siedem Miejskie Ryzyko. Drugi raz mam to. Zobaczymy później, po ile się sprzeda. Jak widzicie, pewnie będziecie mogli zobaczyć, ile jest F P S-ów, jak patrzyłem próbne nagranie. Teraz ja mam bynajmniej dwadzieścia. dwadzieścia, dziesięć, coś takiego. Jak leci, to jest około dziesięciu, tak. No i mamy U M P Labirynt StatTrak. I dobrze, sprzedałem to ostatnio, a bardzo mi się fajnie tym strzela StatTrakiem. Mam nadzieję, że Factory New. Chyba tak. Nie, nie jest Factory New, bo to jest zniszczone. To dokładnie tu, w tym miejscu. Ale co tam? Lekko używane. Dobra, otwieramy trzecią skrzynkę. Na co liczymy, to już wam mówiłem chyba. Czwórkę Cyrex, nóż motylkowy, te trzy pistolety. U M P już mam. Jak przed chwilą widzieliście. Ewentualnie P dwieście pięćdziesiąt. Bo z P dwieście pięćdziesiąt nawet mi się fajnie strzelało, bo poza nagraniem trafiłem Muertos. Dokładniej to mój brat trafił, bo chciał otworzyć jedną skrzynkę, to mu dałem. I spoko się strzelało. A może to zasługą Muertosa? Kolejne M P siedem. No na, na plus chyba póki co nie wyjdę.
O, chwilowy skok w górę był F P S-ów, jak widzieliście. Jeżeli widzieliście tak jak ja. No i mamy teraz M P siedem miejskie ryzyko. To jest dla mnie jak grotto dla Izaka, widocznie. Od teraz. Nie od teraz, ogólnie. To jest moje chyba czwarte. Otwierałem też Chroma Case, wypadł mi grotto. No cóż. P dwa tysiące kość słoniowa. Czy M P siedem? Nie, P dwa tysiące. Ok, niech będzie. Nie narzekajmy. Ślady używania. Ja chcę Cyrexa. Kurde. Coś tu będę strzelał. Pamiętajcie. Ale to już mam U M P. Głupi Gabe. Może faktor... Nie, śladu używania nie będzie. Lekko używany znaczy. To było lekko używane, tak lekko używane. Takie, takie samo było na celowniku. No, w sensie na, na tym małym główienku to celownika były ślady zdrapane. U M P labirynt. Nie Negev, nie Negev. Labirynt. Czemu nie chcę Negewa? Bo nie. Bo to jest gówno. Tak samo lekko używane. Wszystkie w tym samym miejscu są zadrapane. Było P dwieście pięćdziesiąt. Nam da skauta otchłań. Skaucik. Żeby jeszcze był jakiś czerwony skaucik, a nie takie gówno. No włącz się. Nie no, skin wygląda na nowy. No, przetestowana w boju jest.
Chyba. Znaczy się nie widziałem nigdy nowego skina, więc... U M P StatTrak? U M P StatTrak? Tak, jest U M P StatTrak. To zobaczymy, jaki ma, czy nowy, czy ślad używania i tak dalej. Lekko używane będzie, bo tu ma zadrapanie, tu ma zadrapanie. Okej. I ostatnia nasza skrzynka. Módlmy się o Cyrex albo kosę, chociaż i tak wypadnie nam coś innego. Scout Otchłań. Scout Otchłań. Nie dostałem tylko Negewa z niebieskich skinów i dobrze. Gdyby nie te dwa straki, bym wziął na... A w sumie bym mógł wziąć. Tylko bym stracił... Nie, z P dziewięćdziesiąt ja tak nie strzelam. Chwila, to jest P dziewięćdziesiąt. Wulkan, o. Jakby mi wulkan dało. Grot to też nie strzelam. Nie, to nie. A w sumie Grot to fabrycznie nowa, to jednak lepsze niż labirynt. W końcu grot to mam jedno, nie? Srebro, czy jak widzicie, prawidłnie, nie? Wulkanu i wulkana i tak nie dostanę. Nowa koi. Nie wiem, co to w ogóle jest. Okej, się, zresztą się sprzeda. I tak nie strzelam z czarnej strzelby, więc dziękuję wam za oglądanie. Do następnego razu. Cześć.